Laktatory elektryczne pojedyncze składają się z szeregu elementów. Część z nich wymaga mycia i sterylizacji, ale są też takie elementy laktatora jak elektronika. Tutaj w przypadku laktatorów pojedynczych z elektroniką, która jest wbudowana od góry, ważne jest to, żeby starać się utrzymać pompę w czystości, co absolutnie nie oznacza tego, żeby myć ją pod bieżącą wodą. Jeśli chodzi o taką budowę laktatora, który ma czwarty stopień separacji mediów, liczymy się z tym, że napotkamy na drodze membranę. Ten czwarty stopień separacji mediów to jest dokładnie to, czym dysponują laktatory tak zwanej klasy szpitalnej. Czyli tutaj nie ma mowy o tym, żeby jakiekolwiek bakterie z pompy dostawały się do mleka mamy, dlatego że mamy właśnie separację z użyciem silikonowej membrany. Membrana, w zależności od tego, jak często jest używany sprzęt laktacyjny, również będzie wymagała tego, aby dokupić ją nową zupełnie. Są czasami takie gotowe zestawy, gdzie macie Panie możliwość zakupienia w jednym opakowaniu tych wymiennych elementów laktatora i ważne jest to, aby o tym pamiętać. Poza membraną mamy również bardzo ważny element. Jest to tak zwany zaworek. Przez zaworek będzie wypływać mleko i on często ulega sklejeniu przez mleko mamy, więc bezpośrednio po użyciu laktatora należy zaworek zamoczyć. Pamiętajcie też Panie o tym, żeby wybierając laktator zwrócić uwagę na to, czy producent przewidział na swoim zaworku taki silikonowy element. Dzięki temu, demontując laktator, możemy bezpiecznie pociągnąć ten element, nie ryzykując nadmiernego rozciągania się zaworka. Mamy potem taki plastikowy element, który ma różną nazwę. Część osób nazywa to łącznikiem, część trójnikiem. Skąd nazwa trójnik? Ano stąd, że do tego właśnie elementu laktatora podpinamy bezpośrednio w pierwotnej fazie trzy części, czyli zaworek, czyli membranę oraz lejek. No i na samym finiszu przykręcamy ten element laktatora do butelki. Mamy oczywiście w laktatorze lejek. Byłoby dobrze, gdyby był dobrany średnicą bezpośrednio do wielkości brodawki i miał również możliwość zatkania go zatyczką, aby żadne mikroorganizmy ani żadne zanieczyszczenia nie dostawały się w głąb tunelu lejka. W laktatorach oczywiście mamy w zestawie butelkę i dobrym rozwiązaniem jest decydować się na taki, który ma w swoim zestawie podstawkę, na którą możemy bezpiecznie odłożyć butelkę, w której znajduje się mleko mamy.